I'm calling the internet police.
Siemaneczko, witam was kolejny raz i znów pokażę wam łaźnię. No to po co wijać w bawełnę, wbijam już od razu. Zgoda wyjaśni mi zasady. Tutaj mamy Zansukiego. No tylko Zansukiego. <laughs> Więc troszkę jakby nudy. Nudy, nudy. No to może powiem wam, dlaczego tak rzadko teraz są te wszystkie łaźnie, bo tak naprawdę mam teraz taki jakby, może to nie jest kłopot, bo to jest jednak trochę wina jednak tego, że ja już kiedyś tłumaczyłem, że mieszkam daleko od właśnie centrali internetu właśnie i znaczy Neostrady, nie? No i jak mieszkam daleko, to tam coś tam mam słabego neta czy coś tam i właśnie mam wykupione normalnie 10 mega, a na przykład ilu 25-minutowy film wrzuca mi się, to znaczy zależy kiedy, ale na przykład raz jak chciałem wrzucać, to mi się wrzucał 1100 minut i normalnie od razu to wyłączyłem, pomyślałem, nie, to już jest masakra i po prostu nie będę tego wrzucać dzisiaj, pomyślałem sobie kiedy indziej. No i właśnie tak, ostatnio nie wygrałem żadnej łaźni, mam tylko te dwie plakietki, które zgarnąłem, jak to nagrałem już na YouTube'a, tak, i wrzuciłem. I mam nagrane tamte łaźnie, tylko ich nie wrzuciłem właśnie z tego powodu, żeby się długo strasznie wrzucały, a i tak je przegrałem, nie? Więc wiecie, jak jakąś wygram, to na pewno wrzucę, bo wiecie, no. A na 4.0 to właśnie jest tak, że tam, że tak powiem, więcej ludzi niż ostatnio jest dobrych. Ostatnio, czyli wtedy, kiedy pierwszy film nagrałem, tam mam tylko jedną legę i kosiłem wszystkich. A teraz właśnie jest problem mały, znaczy nie problem, jest jeden problem, czyli taki wojownik na 4.0 z czterema legami. Ciężko cokolwiek z nim ogarnąć. To znaczy jest tak 50 na 50, ale wiecie jak to jest, muszę zmienić na łowcę chyba, bo wiecie jak to będzie. Palem na wojownika to tak ciężko troszkę, a na przykład łowcą na wojownika to będzie już łatwo. No ale dobra, opowiedziałem wam co nieco, ale jesteśmy na łaźni, więc przerwę i wznowię jak ktoś będzie, tak jak zawsze.
Jakiś luristów bił i mam chęć go walnąć. Tylko właśnie... O Boże, no nie wierzę. Ja go chciałem walnąć. To tak właśnie ciężko latać obok swoich i bić kogoś innego, bo wtedy się boisz, że właśnie walniesz swojego. No i chyba właśnie mi się tu wydaje, że ten pan padnie. To znaczy wydaje mi się, tak napisał. No ale cóż, zobaczymy, czy da radę. Mam taką kminę, dobijać czy nie dobijać, bo chcę PH, tak? Jest to też wrogi klan i w ogóle, ale po prostu ja nie <laughs> lubię walczyć nie o PH, nie lubię dobijać, ale na łaźni dobijanie ma sens, bo potem uciekają, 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 uciekają i to tak, no. No a co do łaźni na 40 poziom, to... O właśnie, no dobra. Co do łaźni na 40 poziom, to właśnie chcę wam powiedzieć, że tam trzeba normalnie grać bez żadnych reguł, tam trzeba dobijać, uciekać i wszystko, bo naprawdę tam każdy tak gra i no i jakby to powiedzieć, komuś się poszczęści i nawet jak ktoś nie ma legend, to może na takim 40 coś zrobić. No znaczy nie zawsze, ale czasami ktoś, na przykład jakiś mag bez legend, tak jak ostatnio już mówiłem, że mag bez legend 40, niby taki bez legend, sobie go walnąłem, a na nim padłem. Czemu? Ominął mi podwójny ratun i takie tam. No. O jakiś... Ktoś wbił. On wbił czy co? Nie wiem sam. <clears throat> Dobra, stanę sobie tu. I znowu jak ktoś wejdzie. Wznawiam, bo bemol chce PvP. I mam go gonić. A mi się nie chce gonić. 10% do levela. No lipa, troszkę będę musiał cofać, bo chcę zlotać jeszcze budki z królika. A jak zlotam te budki z królika, to już dobiję 8-5 i wątpię, że już ktoś będzie miał większe szanse ze mną. Bo jeszcze się zamota jakiś ratunek z Tolloka i to już totalnie będzie pogrom. No ale wszystko w swoim czasie. Kiedy ja te budki lotnę, to ja nie wiem naprawdę.
Coś jeszcze chciałem powiedzieć, bo wiem, że chciałem coś powiedzieć, ale teraz kmina, co chciałem powiedzieć. No to powiem, że dobrze nam się układa PvP. Zgarnęliśmy PH. I znowu czekanie, więc znowu stopuję. Wznawiam, bo wbił sej. I tak kombinuję, czy założyć błogo właśnie na szybko. Które by tu błogo założyć, bo właśnie jest 21 po i właśnie wbił gadulek, a był offline od 3 godzin. Miałem już taką cichą nadzieję, że go nie będzie i będę miał jakieś szanse, no ale skoro wbił, to będę musiał założyć jakieś słabe błogo, bo nie chcę po prostu... To znaczy słabe. Dobre, ale nie legendarne, bo jednak szkoda tego legendarnego błoga, bo praktycznie za każdym razem zakładałem te błogo legendarne na walkę na walki po prostu ogólnie wszystkie i traciłem i traciłem, już mam tylko 6, no i na tamtym 40 też ich parę mam. I teraz na szybko muszę wiedzieć, które błogo. 5 energii, coś na gadulka by mi się przydało. A to założę. No, dobra. Te błogo nie jest takie złe. Dużo jest ama. Leczenie 161. Nie jest tak źle, no. Bijemy się z Sejem. No. I bijemy się z Sejem. Chciałem powiedzieć o tym, że... Chwila. Błogo ma legendarne dotyki. Tak jakoś tak właśnie nie za specjalnie się cieszę, bo on słaby nie jest.
<clears throat> Teraz nie mam żadnego ratunku, to też troszkę minus, ale nie do końca minus, bo to jest mag i mógłby mi ominąć z łatwością ratunek. No tak widzę, że ten trop mega już całkiem, całkiem ma EQ niezłe. No. Ale poważnie. Jeszcze jak sobie Pierek z Mazurka kupi, oj, to będzie z nim ciężko wygrać paladynem. Jest już 25 po, jeszcze 5 minutek i wbiję na właśnie jeszcze Mykoś, Davis, ktoś jeszcze? Blancan widzę, że też chce wbić. No więc, a właśnie, chciałem też powiedzieć, że dodali dzisiaj jakieś, to jest grupa na Socplayu powiązana z klanem i w wszystkich motywach, które były do tej pory, jest to pod właśnie guzikiem zamknij, przyciskiem zamknij i jeżeli tu klikniemy, to nam wyświetli, że właśnie brak ustawionej grupy lub tam, nie wiem dokładnie jakby było, gdyby była ustawiona, bo jeszcze tak nie zrobiłem, ale spoko. A tutaj właśnie musimy zobaczyć, że jest troszkę niżej. No nie wierzę, że ten gadulek wszystko mi bierze. A tutaj niżej właśnie zamknij. Ech. Właśnie, chciałem powiedzieć jeszcze co do wbicia, bo wbiłem równo o 21 i takie naprawdę nudy były, bo tutaj już chyba nikt na klasiku tak naprawdę nie wbija od początku, bo na innych światach nie wiem jak jest tak naprawdę, ale myślę, że na innych światach, chociaż nie wiem, może jest i tak samo, ale jak z filmików wywnioskowałem, to właśnie jest dużo ludzi od początku, taka masówka i fajnie PH można pozbierać i w ogóle ciekawy materiał na film, a tutaj są takie nudy, że masakra, trzeba ciąć i wszystko.
No a właśnie tak się dziwię, że Black Davis tak przez ścianę walnął Impossible. No da się, lightowo się da, żeby na przykład stanąć tu i kliknąć tutaj na kogoś i atakuj, nie? To się da tak przez ścianę. Znaczy przez ścianę, tak z jedną kratką odległości, a właśnie Davis tak szybko podleciał i tak choćby z X, ale z X by się nie dało. No to tak, nie wiem, dziwnie właśnie. Jeszcze 3 minutki do końca. Wbił Azaro, tym razem ja sobie z nim zawalczę, bo właśnie OPH. Kurczę, rączki nie te, ale mam nadzieję, że nie padnę. Zawsze, zawsze jak się z kimś walnę, to znaczy się nie zawsze, ale jak z kimś zacznę PvP, to dopiero potem patrzę, czy mam dobre EQ. Mam strasznie złe rączki na niego. Będzie szydera jak padnę. Ludzie, nie nerwujcie mnie. Jakiś dotyk chociaż może. Tej. Bo ja tu zaraz pouciekam. Ach, musiałem uciec, no niestety. Łapki te chcę. Teraz. No niestety. Pechami znowu minęło. Ja jeszcze bym padł. Normalnie masakra. Jak można wziąć łapki na maga na łowcę? No niestety. Czasem i tak się zdarza. Już jest 28 po. No i co? Wszyscy znowu z Revolutions. I tak tu cały czas mam te 21 prawie HP, no jakiego HP? PH. I w ogóle mi to nie wzrasta z łaźni, bo raz, że jej nie wygrywam co tydzień, albo przynajmniej co 2 tygodnie, tylko wygrałem sobie 2 razy już, no i już tak cały czas przegrywam, no. No ale niestety tak to jest, jak jest się w tym samym klanie. No jakbym był w Hoveryn, tak jak na początku byłem, To no to jakoś by to jeszcze z tym PH wyglądało, ale właśnie to tak nie jest z Revolutions, <clears throat> że latam sobie ich wybijam, tylko po prostu zawsze z nimi czekam tam do końca, jest te całe losowanie, kto z kim. I to by się właśnie nie opłacało. I też przecież nie z każdym wygrywam, bo na przykład Blancan, teraz z nim jest tak, że no czasami przegrywam. Z Black Davisem jest tak średnio, no łowca, wiecie jak to jest z łowcą. Z Gadulkiem cały czas przegrywam, chyba tam z dwa razy może wygrałem. A właśnie z Postenem jest tak, że jakby to powiedzieć, jak mu wejdzie CBK za 9K, to ma takiego dużego plusa. No. A Mykoś? No Mykoś ma tak centralnie podobne EQ do mnie. I z nim jest tak 50 na 50, ale on tam ma troszkę jeszcze jednak większe szanse, bo dłużej siedzi w tym na Paladynie, dłużej ma tą postać i też ma te dwa levele więcej. Ja tutaj mam, jak widać, na 4-0 jakieś legi takie ze słabymi statami. A on pewnie ma tu rączki stolka i tu jakieś budki, nie wiem, albo za esełki, albo z Mordhena jakieś hero, może, nie wiem. No i to tak mu fajnie idzie, no. Zobaczę, ile SA mógłbym dać, ile mógłbym mieć, gdybym sobie taki secik zrobił. 10,5. No ale to 3 legi mniej. Ja jestem czwórka. Raz, dwa, trzy, cztery, ok. Ale nie jest nas aż tak dużo. Ciekawe, z kim mi przyjdzie dzisiaj walczyć. Zobaczmy. Ja jestem 4, to z piątką. A kto jest piątka? Dazar. Na Dazara wezmę sobie te łapki. Kombinuję, czy nie wziąć jeszcze hełmu. Nie, podwójny dotyk sobie zostawię. I biusiamy. Zastanawiam się, czy właśnie dam radę, czy nie dam rady. Ale mam nadzieję, że dam radę. Ile mam uniku? 32%. W sumie źle zrobiłem. Chociaż te łapki mają 100 leczenia turowego i dwa razy tyle uniku, co te łapki. No i jeszcze troszkę SA więcej. O 0,10. No a tu w tych łapkach właśnie mamy ratunek. W tych jeszcze mamy właśnie więcej pancerza. No jest spoko, jest spoko.
No ładnie mi tu dotyki wchodzą, naprawdę. Ale poważnie, akurat mi taki pełny dotyk wszedł do 90%. No, no. Z krytyków 1500. Troszkę szydera, no ale jak CBK wejdzie, to już na poważnie. Zaraz zobaczymy, kto z kim padł. Ale na kto tu jest, widzę, że jeszcze jest... Że wszyscy chyba jeszcze są. No. Coś te dotyki mnie lubią. Mam takie wrażenie, jakbym miał jakiegoś farta dzisiaj. No troszkę mogę mieć farta. I właśnie tak kombinuję, czy tylko w tej walce, czy będę miał na całej łaźni farta. Bo jeżeli bym miał na całej łaźni farta, to troszkę kiepsko, że założyłem te bogo, bo teraz pół godziny bym musiał czekać, żeby założyć inne. No a tak to bym sobie ratun założył, żeby mieć więcej szans, no ale... Pewnie tylko takie jednorazowe szczęście z jednym typkiem. No ale co tam. Gadulek padł, o ja! Niech jeszcze Mykoś padnie, to będzie masakra. Nie. <laughs> No tak. Tak sobie przemyślę na Davisa. Na Davisa bym musiał wziąć... No ratunek by się przydał, bo łowca jednak nie ma takiego ciosu, żeby ominąć ratunek. Znaczy się też ma, jak przebicie jakieś wejdzie, coś tam coś, no to tak, ale... Ale no zazwyczaj na łowcy właśnie wchodzi ratunek, ale tutaj zobaczcie, mamy wszystkiego więcej, tak? Tylko tego ratunka byśmy nie mieli. No nie, z Davisem będę walczyć z tymi łapkami. Z Mykosiem z tymi. A z Blancanem to chyba zrobię całkiem inny secik. Bo chyba założę właśnie ten na SA całkiem, bo masakra, no. Szczerze. Ciekawe, czy by się dało je założyć. Nie a, to nie pół godziny, a godzinę trzeba czekać. No widzicie, jak to jest. O, znowu mi jest zimno. Okno muszę zamknąć, ale na tą końcówkę już nie będę wstawał. Jak oni się długo biją. Z Mykosiem zawsze jest tak długo. <clears throat> Ja też z nim zawsze walczę kilka minut.
Jak sobie zobaczyłem ostatnią właśnie łaźnię, ostatnią to jest, znaczy to chyba przedostatnią, w sensie co ja mówię, drugą od początku z tych 83 leveli. Moje filozofie, masakra. No i tam właśnie gdzieś do połowy filmika było tam jakieś ogólnie latanie po łaźni i tak dalej, a potem kolejne pół filmika to była sama walka z Mykosiem. Masakra. No, coś mi się wydaje, że Mykoś padnie, bo Blancan, znaczy Mykoś pisał właśnie, że za dużo uników miał Blancan. No i takie ła. Teraz takie ła. I z kim mam walczyć? Tak szczerze, o wiele bardziej bym już wolał z Davisem. Chyba. Bo z Blancanem to jest właśnie z tym unikiem jeszcze Mykoś padł i w ogóle. Ojej, jaki spam teraz. No dobra. Znowu będzie losowanie. I tym razem wszystko będzie zależeć od tego, czy ja będę walczyć z kimś z nich teraz, czy dopiero na końcu. 3, 2, 1. A ja jestem 2, czyli 3, 2. No chyba nie. Mam walczyć. No niestety, muszę walczyć z Blancanem. No tak, to teraz muszę na Blancana jakieś EQ ogarnąć. Podwójny dotyk muszę mieć, bo będzie ciężko, długa walka będzie. Rączki. Zostawię sobie, no to wszystko zostawiam tak jak jest. Żałuję teraz, że nie założyłem legendarnego boga. Aha, dobra. No nic, Blancan się tu w SA zrobił.
Mam nadzieję, że Blancan nie pounika tak dużo jak ostatnio. No właśnie. Już unik. Jeszcze wleczenie turowe się zrobił, widzę. Leczenia miał mniej więcej tyle samo ile ja. Troszkę mniej, o 100 mniej. No ale niestety, czy wy to widzicie? Dwa krytyki, dwa uniki. Bez przesady troszkę. A teraz dwa zwykłe ciosy to wsiadły, nie? No ja mam taki pech niestety już w życiu. No ale może jednak tym razem mi się uda coś ugrać, chociaż tak szczerze to wątpię troszkę, bo Blancan ostatnio taki sobie zrobił set na mnie, że mam ciężko strasznie z nim, a jeszcze bez tego błoga to już kompletnie. I teraz tylko liczę na właśnie takie dotyki jak teraz. Dzięki nim mam szansę wygrać. A jeżeli no po prostu zabraknie mi tych dotyków, to... No ale on ma tą podwójną głęboką, czego bardzo nie lubię, no i znowu unik na krytyku, no. Coś tu jest nie tak, tak mi się wydaje, bo zwykłe ciosy trafiam, a te krytyki takie... No i znowu, patrzcie jak to... Normalnie mnie to wkurza, tak mnie to wkurza. I znowu zwykły cios trafiony. I zobaczycie, że znowu będę miał krytyk i znowu uniknie. No na razie tu jest jakoś spoko jeszcze, ale Blancan ma jeszcze ratun i podwójna głęboka to... O, dotyk, jak ślicznie. <sighs> Widzicie, znowu krytyk, znowu unik, no. Ludzie. Słaby ratun miał. Mam szansę. O, jak fajnie. Tylko że ostatnio miał 10%, ja miałem 90% i padłem. Ja tego nie dałem chyba na YouTube'a, nie wiem. Nie wiem, czy to dałem na YouTube'a, ale naprawdę tak było. No i znowu unik na krytyku. Co to ma być?
I znowu zwykły trafiony. No, ja to powtarzam całą walkę, bo tak cały czas jest. No to jest dziwne, straszne. No i znowu! On ma cheaty, ja w to nie wierzę po prostu. Każdy mój krytyk to uniknął. I się nie zdziwię, jak jeszcze padnę. Nie wiem, czy ma jakiś dotyk, ale jeżeli mu teraz dotyk wejdzie, to marny mój los. Nie widzicie, jak to jest, CBK. Ale widzę, że tu... Oj, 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 chcę trafić, chcę trafić, chcę trafić. Chcę... Ej, ej, ej. Będzie szydera, jak jeszcze padnę. Dwa uniki na 3% mi zrobił. Ale tutaj klątwa, ale 1611 z głębokiej rany. Co to ma być? Ludzie, powiedzcie mi szczerze, z ręką na sercu, czy to jest uczciwe, że każdy... Ja jeszcze miałem ratun, ale czemu on miał dwa ciosy? Padnę. Jak nie padnę, to będzie cud. Nie padłem. Uniknie czy nie uniknie? No i kurwa! Normalnie musiałem. Znowu unik na krytyku, no ludzie! Nie, to... Aha, miałem klątwę. 1800 od głębokiej. Ajajaj. No i widzicie, jak to jest. Blancan. Zbugowana postać, no niestety.